Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kłania się TheKar dziewięćdziesiąt pięć ol. Jesteśmy właśnie w menu głównym gry Driv trzy. Jest to mój kolejny, następny projekt, który mam nadzieję spodoba wam się i to całkiem nieźle. Na ten moment przyciszymy sobie trochę głośność tutaj tych efektów dźwiękowych w tle. Zobaczymy, jakie mam ustawienia rozdzielczości. Idealna będzie siedemset dwadzieścia p na YouTubie. Zasięg rysowania, wszystko tutaj wygląda ok. Tak więc to jest to. Gram na najwyższych detalach, jej sterowanie. No i właśnie, sterowanie. Najwięcej problemów zawsze było ze sterowaniem i teraz właśnie nie wiem, jak to będzie wyglądać. Prawdopodobnie to muszę wyłączyć, bo zawsze posrana była oś e, poruszania się myszą. Działała po prostu odwrotnie niż, niż ma normalnie działać. Mianowicie ruch w dół powodował ruch do góry, a ruch do góry powodował ruch w dół. Tak więc była niezła jazda. Zobaczmy jeszcze, tak, pojazd. Dokładnie, domyślnie mm, nie ma tutaj skrętu ani w lewo, ani w prawo, tak więc warto go sobie ustawić zawczasu. Później po prostu nie pojedziemy żadnym samochodem. Cyfrowy skręt w lewo, nie, nie mam pojęcia co to jest, ale zostawimy sobie te analogowe normalne. Eee, pochylenie się do przodu. Nie, ja bym chciał gaz. Tak, up, wygar mi niepotrzebny, hamulec ręczny, spacja może być. Klakson, niech tam sobie jest, ale jeszcze wsteczny, dokładnie tak. Wsteczny jest na down, a nie na tyldzie, na slashu. Masakra taka jedna wielka. O, dźwig sobie też od razu ustawimy, bo jest taka jedna misja e, odnośnie dźwigu. I warto to sobie gdzieś tam pod ręką ustawić. Ja wybiorę numpada. Opuszczenie dźwigu dwójka. Lewo. Kurwa, nie enter, lewo. Prawo. I podczepianie będzie enter. Dobra, tak więc to sterowanie mamy. Jeszcze wypadałoby mm, przejrzeć tutaj sterowanie, wyciąganie broni na tabie może być, no nie będzie, to troszkę dziwnie. Ale strzał na num pięć to na pewno mi się nie podoba. Strzał ma być na lewym przycisku myszy.
O, jest już, dobra. Nie zauważyłem, myślałem, że tutaj się zmieni, a zmienił się tutaj. Spoko. Przeładowanie R, skok spacja, kucnięcie, control, może być, może być. A co jest na różnych? Jeszcze tak z ciekawości, pomiń sekwencję. Dobra, jakieś tam pierdoły, mnie mało interesuje. Ale już prawdopodobnie rozpierdolimy system i to jest to. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Gra. <laughs> A, ta, kilometry na godzinę. Eee, automatyczne celowanie. Co tu jest? Auto aim? <laughs> Automatyczne ulepszenie broni. No może być. Zobaczymy, jak mi ulepszy broń. Napisy oczywiście włączymy. Podejrzewam, że wszyscy chcieliby poznać całą historię po polsku. No nie no, tutaj już byłem w tym menu. Tu bym chciał, dziękuję. Dźwięk angielski, nie możemy dubbingu polskiego ustawić, za to będą zajebiste napisy kinowe. Spolszczenie jest całkiem niezłe. Grałem już tą grę kiedyś, skończyłem ją, za to teraz yy, ktoś poprosił mnie, żebym skończył ją na swoim kanale. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak spełnić tę prośbę. Dobra, jeszcze myszką trzeba wycelować i prawdopodobnie to jest tyle. Sorry was za tak długie e, przeciąganie wstępu. Jednak musiałem skorygować wszystkie opcje, które były do dupy, tak jednym słowem. I teraz zaczynamy właściwą grę. Jej, driver, jej, jej, jej. Muzyka wprowadzająca, to ja was też zostawię może z tym filmem. Istanbul, Turcja. Wszystko kręci się właściwie wokół tej Turcji. Będziemy tam na samym końcu gry, a przygodę będziemy zaczynać w Miami. Nie był chyba zbyt duży spoiler, prawda? Wszyscy i tak pewnie już to wiedzą. Dobra, to ja was tu zostawię z tym klimatycznym filmikiem. Widzimy się za moment, jak on minie. To właściwie nawet nie moment. Trochę czasu chyba minie, zanim on tutaj właśnie przejdzie sobie płynnie do gameplayu, który i tak jest ohydny, no ale cóż. Filmiki prezentuje się, prezentują się całkiem nieźle i są renderowane nie na silniku gry, a na zewnętrznym silniku. Tak więc filmiki są dużo, dużo, dużo lepsze niż gameplay. Weźcie to pod uwagę. Gra normalnie się tak nie będzie prezentować. A szkoda. Dobra, właściwie miałem się przymknąć, a cholera, warto by tutaj było wspomnieć trochę słów o fabule. To jest nasz główny przeciwnik Jericho, ile dobrze pamiętam. A to jest nasz główny bohater Tanner, który właśnie się tam schował za tym winklem. No i co mogę powiedzieć? Jericho kradnie samochody, a Tanner próbuje go powstrzymać, bo jest tajniakiem w policji, tak? I później przenika właściwie, też będzie kradł samochody, będzie przenikał do takiego gangu, który się tym zajmuje, będzie go rozpracowywał. Tak, aby dopaść właśnie swojego głównego złego Jericho, tak? Swojego rywala.
Tanner jest ciekawym gliniarzem, bo właśnie po trupach zawsze dążył niby do celu, tak więc celu święca środki, tak? Ale chyba nie w jego przypadku. Dobra, i tak właśnie wyglądał wstępniak. Teraz powoli będziemy się przenosić do właściwego gameplayu.
Çabuk olun. Travma odası iki. Karnında yarık.
To już jest przyszłość chyba. Dostał nieźle po łbie.
Muhtemelen dalak parçalanmış. Bana dört ünite sıfır negatif bulun. Kanama var. Şiddetli abdominal travma. Hemen hortumu takın. Tansiyon elli. Hızla düşüyor. Nabız atmıyor. Hemen elektroşok cihazını verin. Hadi. Herkes açılsın. Çekilin.
Dobra, i tak właśnie wyglądała przyszłość, a teraz cofniemy się sześć właśnie miesięcy, miesięcy wcześniej, żeby po, poznać całą fabułę. Jak do tego doszło, dlaczego Tanner leżał tam w tym szpitalu w śpiączce i walczył o życie, tak? No więc to jest to. No i witam w Miami, zapomnijcie o Turcji. No bardzo podoba mi się soundtrack z Drivera trójki. Nie wiem, czy tylko ja odnoszę takie wrażenie. Ogólnie wszyscy jeździli po tej grze, po tej grze. Czy było warto? No podejrzewam, że tak. Ona nie prezentuje się jakoś mega wybitnie. No ale mimo wszystko daje radę i wydaje mi się, że jeśli chodzi o kwestie takie fabularne i wstawki filmowe, było ok. Tak samo z udźwiękowieniem. Dobra, tutaj już was zostawię. Poglądajcie sobie ten filmik. Okej, tak więc to było to. To był ten mega zaczepisty filmik, a teraz mamy mega zaczepisty gameplay, który wygląda jednym słowem strasznie.
Please leave your message after the tone.
Tanner jest w ogóle do siebie niepodobny, prawda? Wygląda jak taka bryła bez życia. No i cóż, nie tylko on tak wygląda, bo ogólnie cały gameplay, wszystko prezentuje się tak biednie, że szkoda gadać. Widzicie, gdy obracam go w lewo, przemieszcza się po prostu bez trudu, nawet nie rusza nogą ani niczym innym. A gra była teoretycznie wspierana przez technikę motion capture, tak więc powinny być tutaj odwzorowane zaawansowane ruchy em, normalnie w żywych praktycznie postaci, tak, bo to są te czujniki ponakładane na aktorów, przez co ruchy miały być niby wiarygodne i tętnić życiem, no a jest troszkę tak, no sami zresztą widzicie. Dobra, woda nie prezentuje się genialnie, prezentują się genialnie powiedzmy może same modele pojazdów, niczego więcej. Zabrakło mi słowa, przepraszam. No, tak wyglądają przewroty. Tak sobie możemy poszczelać, tak możemy sobie kucnąć, w ogóle jest sympatycznie, przeładowanie jeszcze jakoś wygląda. Na tabie mamy zmianę broni, ale na razie ją schowamy. No i cóż mogę powiedzieć. Zobaczymy, co jest na pięterku, prawdopodobnie nic ciekawego. Mamy jechać akurat na posterunek policji, tam prawdopodobnie odbędzie się trening, o ile dobrze pamiętam. No ale to za momencik, chcę posprawdzać, czy tutaj na pewno niczego nie ma. No nie, są tutaj apteczki. Jakbyście kiedyś mieli problem, prowadzili jazdę dowolną, gdyż jazda dowolna też chyba rozpoczyna się w tym domu, w tej willi, no to wiedzcie, że tutaj są apteki. Dobra, to tyle, nie będę przeciągał, wychodzimy po prostu z tego domu. Oglądamy biednie wyglądającą grafikę. Ta gra została wydana również na PlayStation dwa, dlatego nie prezentuje się jakoś mega okazale. No jednak, no cóż, no, wersja na P C powinna prezentować się nieco lepiej, przynajmniej takie jest moje zdanie. Okej, wsiadamy do auta, przenoszę się na strzałki, bo tak sobie ustawiłem sterowanie. No i nie ukrywam, że głównie będziemy w tej grze jeździć i frustrować się na słabe wykonanie obiektów i lokacji, gdyż często będziemy haczyć o byle gówno. No, natomiast prowadzenie samochodów jest tutaj mega, mega, mega kluczowym elementem. Prowadzi się naprawdę dużo inaczej niż w serii Grand Theft Auto, gdzie samochody albo były na bardzo miękkich, miękkim podwoziu, tak jak to było w przypadku G T A cztery i dodatków The Lost and Damned i The Ballad of Gay Tony. Natomiast wcześniejsze G T A no to była czysta arcade'ówka, tak? Tutaj coś wygląda troszkę inaczej, samochody wpadają w poślizg, reagują na zbyt dużą prędkość, przez co wpadają jeszcze łatwiej w poślizg. No ogólnie prowadzi się dość hardkorowo, no i to jest to, czym Driver właśnie zawsze słynął. Samochody, e, bardzo dobry model jazdy, no i ciekawe, zróżnicowane misje, jednak czy tak będzie w przypadku Drivera trójki, no to zobaczycie sami. Czekajcie, bo podjechałem nie od tej strony. Najlepiej auto zostawić sobie tutaj, obok tej dupnej strzałki po lewej stronie. Mam nadzieję, że ją widzieliście.
A, tak. Nie, nie ma tej strzałki. Strzałka przeniosła się tam, ale patrzcie, jaki to jest w ogóle kretynizm i idiotyzm. W G T A po prostu podświetlano, podświetlali nam obiekty, do których mamy się udać, które były związane z fabułą, a tutaj mamy jakąś pierdolną strzałkę, która pokazuje, że mamy się udać do tego gościa, do tej lokacji i tak dalej, i tak dalej.
Firing range is all yours, sir.
Wygląda to strasznie debilnie, ale mniejsza z tym. Dobra, i ten gość nam wskazał tutaj strzelnicę, będziemy mogli sobie trochę postrzelać do tarcz, będzie można poprawiać oczywiście wyniki, czego nie będziemy robić, po prostu chcemy to przejść i zacząć misje fabularne, tak? Tak więc wchodzimy. Tak, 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 to jest nasz prze-, przestępca niby, te czerwone tarcze, ale cywile wyglądały jakoś inaczej, tak więc muszę uważać, nie wiem, czy niebieskie nie są przypadkiem cywile. Ja już jednego strąciłem, tak więc to jest to. Okej, na razie idzie całkiem nieźle, jestem po prostu jak Lucky Luke. Nie no, niebieskie to faktycznie cywile. Co tu się dzieje? Nic się tu nie dzieje. O, prawa. Cudownie. Strasznie ciężko mierzy się z broni, gdyż toner po prostu ma niezłą padaczkę i no cóż, ciężko jest wymierzyć tą bronią. Myszka nie działa tak, jak powinna działać, to na pewno nie jest taka precyzja jak przy F P S-ach. No ale możemy to grze też wybaczyć, no. No co jakoś, kurczę, rozczarowuje. Dobra robota, no go ogólnie nie było źle, tak, tak więc jest okej. Zabiłem jednego cywila. No i widzicie, po każdej wykonanej misji mamy coś takiego jak zapisz profil. To jest nic innego jak save'ik. Jeśli chodzi o postępy w naszej karierze, w kampanii i tak dalej. Tutaj mamy powtórki, możemy sobie zapisywać, odtwarzać, możemy, możemy tworzyć jakieś zabawne klipy, tylko kto chciałby tworzyć z tej gry jakieś zabawne klipy? Na pewno nie ja. Dobra, lecimy od razu z następną misją fabularną. I od tego momentu zacznie się robić ciekawie.
Then it all began. Should have been routine.
No.
A lead came through on South Beach Bacchus, a major player on the repo circuit. We went in.
Weszliśmy do akcji. Ta.
Situation in Little Havana requesting all units. All units. White male, mid thirties, presumed armed. We've got a positive I D on South
No tak jak mówię, soundtrack, dźwięki, głosy bohaterów, gra aktorska jeszcze, to wszystko wygląda całkiem nieźle. Problem pojawia się dopiero później, gdy zaczynamy właśnie patrzeć na wszystkie te lokacje. Najbardziej boli miasto i jego małe zróżnicowanie, jak również koślawość obiektów, tak? Możemy tutaj naprawdę haczyć o byle gówno. Dobra, teraz ścigamy tamten wóz. To już jest dość hardkorowa misja i nie ukrywam, że dość ciężko się jedzie autem. Nie każdy za pierwszym razem po prostu daje radę, żeby dogonić ten wóz, który nam tam ucieka. Ja powinienem dać sobie z tym radę, gdyż drivera już przechodziłem kilkakrotnie i znam mniej więcej tą mechanikę. Jednak na pewno, ale to na pewno nie będę każdej misji przechodził za pierwszym podejściem. To jest nierealne. Te misje są po prostu za trudne w późniejszych etapach. Tak więc będziemy się nieźle frustrować razem, będziemy nieźle przeklinać. Będzie zabawnie.
Dobra. My tu gadu gadu, a gość nam ucieka. Prawda, że emocjonujący ten pościg. I ta strzałka na dole, oczywiście tak jak we wcześniejszych driverach, pokazuje nam, że mamy za sobą jakiś wóz policyjny. W tym przypadku to dobrze, bo jeszcze współpracujemy z policją. Następnie policja będzie nas próbowała zgarnąć, pomimo tego, że jesteśmy tajniakiem, tak, na ich usługach. Ta, tak jak mówię, idzie po trupach do celu i nie za bardzo się to podoba później władzom. To jest taki malutki spoiler, takie malutkie streszczenie fabularne, ale jeśli ktoś grał w jedynkę i dwójkę drivera, no to wie, czego się spodziewać po trójce. Tym bardziej, że trójka nie stoi jakoś po środku tego wszystkiego jako kontynuacja, tylko właśnie stara się wprowadzać te same elementy, tylko w nieco lepszy, odmienny sposób. Tak więc poznajemy właściwie całą historię drivera od innej perspektywy w trójce. Te misje główne, które właśnie były kluczowe w jedynce i dwójce drivera, spotykają się również i w trójce. Dobra. To tyle, bez zbędnego przeciągania sobie dalej. Tutaj jedziemy. Ui. Powiem wam, że zadziwiająco dobrze mi idzie. Jeszcze w nic nie pizłem ani po prostu nie miałem jakichś trudności, tak więc jest ok. Tutaj prawie walłem w tą ciężarówkę, która przed chwilą nam zajechała drogę, ale to prawie. Takie prawie to może oczywiście występować na każdym kroku. I nie będę miał do tego jakichś przesadnych żali i tak dalej. Dobra. Wygląda na to, że już niedługo będziemy praktycznie wjeżdżać w jakiś zaułek. Tak to zapamiętałem, że ta misja działa się w jakimś zaułku. Na razie ciągle jedziemy głównymi ulicami. Dotarłeś na miejsce oblężenia, okej. Jakiego oblężenia właściwie? To za dużo nie widzę, żeby coś się działo. Te. I to było to. Tak więc zapisujemy znowu, znowu sobie nasz profil. Warto zapisywać, zapisywać go po każdej misji, gdyż naprawdę następne stają się coraz trudniejsze. No i nie przeciągając fabularnie całych, całej gry i naszych wywodów, oczywiście zaczynamy kolejną misję. No i proszę, kolejny genialny filmik. Te filmiki bardzo mi się podobały w momencie, gdy gra została wydana. Urywały dupę, natomiast cały gameplay no już nie prezentował się tak różowo.
Tego gościa będziemy musieli oczywiście dopaść. On jest tam odpowiedzialny za jakieś tam te oblężenie, strzelaninę czy coś innego. Właściwie to nie wiem do końca.
Say it needs paying.
Mhm. Wiem, że tutaj już będziemy korzystać z broni palnej.
It got messy. Bacchus took a hostage, so there's me waiting on backup, keeping Tanner from going in and dragging Bacchus out on his own when the situation comes to a head.
Jak widzicie, tam stoi kilka gości, oczywiście jak kołki, bez żadnej animacji, bez żadnych mimik i tak dalej. A my jesteśmy oczywiście tutaj, tak? Obok naszego kumpla, z którym później będziemy prowadzić misję na zmianę właściwie. Ale to później, później. To na razie sorry za te spoilery. Dobra. To jest oczywiście zamknięte, musimy się dostać jakoś od tyłca. A, jakby tutaj było sensownie ich zajść. Tutaj widzicie, jest jeden radiowóz. Możemy sobie wrzucić też taką kamerę, nie? Widzicie, z pierwszej osoby. No powiedzmy, że to jest z pierwszej osoby, bo nijak się to ma do całości. Widzimy tylko i oczywiście efekty naszej strzelaniny.